Zaszczepieni, w chuj zrobieni. Moi drodzy, powiem wam, nie dziwię się wcale frustracji osób zaszczepionych i tego, że tak kurwa coraz bardziej agresywnie agitują i wręcz chcą zmuszać nas niezaszczepionych do szczepionek. Po prostu dotarło do nich, że zostali oszukani i zrobieni w chuja i to naprawdę bardzo poważnie. Początkowo im obiecywano, że jeżeli się zaszczepią, nie będą chorować. Okazało się to ściemą. Kolejne, jeżeli się zaszczepią, nie będą umierać. Również ściema. I to, co dla nich najgorsze, dotarło do nich, że ich własny układ odpornościowy został zniszczony przez szczepionkę. Co więcej, oni się zaszczepili na wirusa, którego już nie ma, ponieważ teraz jest zupełnie nowy wirus, przed którym szczepionka nie chroni. W związku z czym będą musieli robić trzecią, czwartą, piątą, szóstą dawkę. Każda taka szczepionka jeszcze bardziej będzie ich narażać, wszystkie infekcje. Docelowo wszyscy, kurwa, zaszczepieni w ciągu 2-3 lat zemrą, umrą i zdechną na przeróżne choroby dookoła, bo jest to dużo większy plan iluminatów. Kluczowe. Mimo całej tej nagonki, kurwa, mediów, trzeba wytrzymać, żeby się nie zaszczepić. Przeczekać, ponieważ masowo zaczną umierać zaszczepieni naprawdę już niedługo. I wtedy iluminaci się i tak pochowają, kurwa. A ci, którzy teraz namawiają i naprawdę się poszczepili, też, kurwa, zdechną. Także wcale się nie dziwię, że próbują wszystkich innych niezaszczepionych szczepić z prostej przyczyny. Źle nam, kurwa, życzą. Źle nam życzą i czują, że zostali zrobieni w chuja. W związku z czym jak mają umierać, to chcą, żebyśmy razem z nimi stracili naszą odporność i również umierali. Ni chuja! Nie damy się, kurwa, zaszczepić. A to, że byliście kretynami, którzy ulegli, kurwa, takiej zbiorowej panice, kurwa, że poumierają na grypkę, kurwa. To już wasz zasrany interes. Chcieliście się szczepić, zostaliście zrobieni w chuja. Wasz, kurwa, interes. Od naszego zdrowia, kurwa, won wypad. Pozdrawiam.